Zrobić coś takiego.
Łowcy okazji wytropili w Lidlu mega ofertę na Black Friday. Messi Cuisine Smart za 1799 zł. Najtaniej w historii Lidla. W ten piątek i w tę sobotę z kuponem Lidl Plus aż 700 zł taniej. Tylko 1799 zł.
Kiedy jeżdżę, bez względu na to, jak doskonałe są dynamika czy rotacja, i tak najważniejsze są opony, którym mogę zaufać.
Michelin. Motion for Life.
No, u nas nasiona przechodzą kontrolę.
Ale że co?
Dziś biznes Jasieńku zakończy się fiaskiem. Nie każde nasionko może być kujawskim.
Tylko dobre ziarno najwyższej jakości w kujawskim oleju gości.
Trwa Black Friday na eobuwie.pl. Dodatkowy rabat minus 25% na wszystko. Kup teraz, zapłać później z PayPo. Wejdź na eobuwie.pl.
A dlaczego twój rosół jest taki pyszny?
Dzięki Lubeli pięciojajecznej.
Wolne, wolne kury, wiejskie, wiejskie jaja. Pyszny, pyszny rosół, bo lepszy makaron.
Lepsze jaja, lepszy makaron.
Boże Narodzenie to czas na
prezenty ukryte, okien przecieranie, świąteczną playlistę, życzeń listę, domu przystrajanie,
dania smakowite, choinki kupowanie,
bomby kratowanie.
A w tym wszystkim najważniejsza sprawa?
Wspólna zabawa!
Najpiękniejsze w świętach. My.
Ach, prezenty. To zawsze takie wyzwanie.
Chodź do Hebe. Tu każde wyzwanie zmienia się w szansę.
A nawet w okazję.
Black Weeks w Hebe. Teraz drugi produkt za złotówkę. Miksuj dowolnie w ramach marki Hebe.
W Super-Pharm zmysłowy zapach kaszer Noa. Tylko za 135,99. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed wprowadzeniem promocji 184,99. Super-Pharm.
Codziennie biorę Body Max Plus, aby mieć siłę na życie po pracy. To czas dla mnie. Dbam o odporność i zdrowie. A wspiera mnie Body Max Plus.
A nam sił do zabawy dodaje Body Max Vital 50+.
Bierz multivitaminę Body Max codziennie.
Andrzej właśnie zaoszczędził 30% na Amazon.pl, kupując urządzenie IPL do usuwania włosów. Teraz podczas morsowania pokazuje swoje jedwabiście gładkie ciało dziarskiego tatusia. Dziel się radością podczas Amazon Black Friday Week i zaoszczędź do 30%.
Joho! Znaleźliśmy skarb!
To setki pereł, pani kapitan! Zabierzmy je na pokład!
Podnieś żagle! Odpływamy! Kierunek wir!
Odżywcze i pyszne. Płatki śniadaniowe Nesquik. Wspaniałe dni zaczynają się o poranku. Graj o rodzinne nagrody inspirowane Monopoly w loterii płatków śniadaniowych Nestle.
Zapraszamy na super seans.
Jesteśmy jakimś legionem samobójców? Ale jasne. Bośmy przestępcy.
Legion Samobójców. Super seans jutro o 20 w siódemce.
Masz odwagę, żeby się zakochać, rzucić wszystko i wyjechać na koniec świata i zamienić zwykłe wakacje w raj. Jesteś singielką lub singlem, to świetnie się składa, bo mamy wolne bilety do raju. Być może jeden z nich należy właśnie do ciebie. Rusza casting do nowej edycji Hotelu Paradise. Romansuj, zakochaj się, graj i wygrywaj. Nie gwarantujemy szczęśliwego zakończenia, ale gwarantujemy turnus, o jakim nie zapomnisz do końca życia. Więcej szczegółów na stronie tvn.pl/Hotel Paradise Casting.
Na wyjątkowe chwile z programem zaprasza sponsor, producent pierniczków i dekoracji dr Oetker.
U mnie w domu na choince nie może zabraknąć słodkich ozdób. Pamiętajcie, że jeśli chcecie powiesić pierniczki na choince, to warto taką oto słomką zrobić w nich dziurki. Najpierw pierniczki muszę posmarować lukrem. Wystarczy, że zażyje on kąpieli na 10 minut, idealnie się rozgrzeje, będzie gładki, jednolity i fantastycznie kryjący. A teraz liczy się tylko tempo, bo posypki przyklejają się wyłącznie do wilgotnego lukru. A ten bałwanek piernikowy czeka już na to, żebym go ubrała. Będzie mu ciepło, przytulnie, spokojnie możemy razem spędzać święta. Wystarczy tylko dodać sznureczek i powiesić na choince albo na innej dekoracji, którą na przykład możecie stworzyć w ulubionym wazonie.
Za wyjątkowe chwile z programem dziękuję sponsor, producent pierniczków i dekoracji dr Oetker.
Tu Piotr, nie mogę odebrać, zostaw wiadomość.
Rocznie w Polsce ponad 14 tysięcy mężczyzn umiera na raka płuca, którego główną przyczyną jest palenie. Zgaś papierosa, nie życie.
Mia bella, come to me.
Misiu, ty to o wszystkim pomyślisz.
Każdy ma swoje grzeszki. <laughs> Grześki. Nowe kuszą.
Robimy wrażenie. Ten czas jest dla nas. Celebruj piękno w Black Friday z Douglas. Teraz Twoje ulubione produkty Giorgio Armani, Lancome, Boss, It Cosmetics Clinic i Estée Lauder do 30% taniej. Odwiedź Douglas i douglas.pl.
Julio, jesz teraz chipsy?
Chipsy? To Lay's Oven Baked z nasionami maku i pikantną papryką. Doskonały smak i 50% mniej tłuszczu. Spróbuj!
Zacznij swój dzień z Centrum, które zawiera 100% dziennego zapotrzebowania na kluczowe witaminy. Centrum to jedyna tak kompleksowa formuła dopasowana do Twoich unikalnych potrzeb. Przejmij kontrolę, aby każdego dnia powiedzieć mamy to!
W Vectrze Black Friday trwa cały miesiąc. Teraz dwie usługi w cenie jednej. Zamów internet od Vectry, a my dorzucimy pakiet telewizyjny. Przez cały okres umowy. Nie czekaj. Zadzwoń 601 601 601 lub wejdź na vectra.pl.
Black Weeks w Empiku. Teraz w promocji mega zapas pieluszek Pampers Pants, perfumy Calvin Klein Euphoria, smartwatch dla dzieci Forever See Me 2, zestaw kluczy nasadowych AW Tools i tysiące produktów w supercenach. Empik.
Słyszysz? Tak brzmi szlachetna czekolada. Poczuj aksamitną słodycz kremu. A teraz zanurz się w soczystości naszej śliwki. Śliwka nałęczowska inspiruje wszystkie zmysły.
A może by tak, czas na przerwę? Pyszna czekolada, kruchy wafelek. Kupuj batony KitKat w promocyjnych opakowaniach. Aż 500 mega głośników do wygrania.
Za wielkimi ludźmi stoją wielcy asystenci. Godni zaufania, niewidoczni i zawsze obecni. Profesjonalni i arcyskuteczni.
Ej, zaraz! Czy któryś z nich da znać, że kończy mi się dowód albo przypomni o płatnościach? Bo ING tak. Każdy może mieć takiego asystenta, który robi rzeczy ważne.
Żebyś ty mógł robić te najważniejsze.
KFC najlepiej smakuje z bliskimi. Ciesz się wspólnie spędzonym czasem i smakiem pysznego, chrupiącego kurczaka. Podziel się tym, co najlepsze. KFC. Najlepsze do dzielenia.
Kubuś Baby. Sposób na wygodę, smak i bezpieczeństwo. Kubuś Baby. Mamy Sposoby na maluchy.
i taty.
Sponsorem programu jest producent zabawek Fisher Price.
Sponsorem programu jest dystrybutor komedii animowanej Trolle 3.
Sponsorem programu jest producent przeciwzmarszczkowych kosmetyków dla kobiet AA. Technologia wieku 5 Repair.